Proponuję dziś wysłuchanie jednego z rozdziałów książki Neale'a Donalda Walscha pod tytułem Rozmowy z Bogiem. Książka ta bowiem wyjaśnia, jakie zagrożenia stawia bezkrytyczna wiara w religię chrześcijańską. A więc zaczynajmy. Co trzeba zrobić, aby odzyskać mądrość, jasność i dostęp do Boga? Czy trzeba nawrócić się na jakąś religię? Czy ona jest tym brakującym ogniwem, które jest nam potrzebne, by żyć szczęśliwie? Odpowiedź Boga brzmi: rozwijaj duchowość, zapomnij o religii. Ale to wielu oburzy. Cała ta książka może wywołać oburzenie. No, ale dlaczego jednak radzisz zapomnieć o religii? Gdyż wam nie służy. Zrozum, że aby religia odniosła powodzenie, musi przekonać ludzi, że jej potrzebują. Aby ludzie zawierzyli czemuś innemu, wpierw muszą stracić wiarę w siebie. To też pierwszym zadaniem religii jest doprowadzić ludzi do utraty wiary w siebie. Następnym jest przekonanie ludzi, że posiada ona odpowiedzi, na których nie masz ty. Wreszcie najważniejsze, musi skłonić cię do przyjęcia swoich odpowiedzi bez pytania. Kiedy pytasz, zaczynasz myśleć. Kiedy myślisz, powracasz do źródła, które jest w tobie. Do tego religia nie może dopuścić, ponieważ odpowiedź, jaką uzyskasz, z reguły będzie odbiegać od tego, co sama wymyśliła. Tak więc religia musi zasiać w tobie zwątpienie we własną jaźń. Musi podważyć twoje przekonanie o zdolności poprawnego myślenia. Często zwraca się to przeciw samej religii. Jeśli bowiem wątpisz we własne sądy, czy możesz nie wątpić w idee na temat Boga, które ma do zaoferowania twoja religia? Niebawem zaczynasz wątpić nawet w moje istnienie, co jak na ironię wcześniej ci się nie zdarzało, gdy żyłeś w oparciu o wiedzę intuicyjną. Być może nie rozgryzłeś mnie do końca, ale wiedziałeś na pewno, że ja jestem.
To religia zrodziła agnostyków. Gdy przyjrzeć się temu, co narobiła religia, nie można się oprzeć wrażeniu, że nie ma w niej Boga, gdyż to ona tchnęła w ludzkie serca bojaźń Bożą, gdzie przedtem panowało uwielbienie dla tego, co jest w całej jego krasie. To religia nakazała człowiekowi korzyć się przed Bogiem, gdy przedtem wznosił się do Niego z radosną ufnością. To religia narzuciła człowiekowi brzemię obawy o Boży gniew, gdy przedtem zwracał się on do Boga, aby mu ulżył. To religia uznała za wstydliwe ciało człowieka i jego naturalne funkcje, gdy przedtem człowiek czcił owe elementy jako najwspanialsze dary życia. To religia wpoiła wam, że konieczny jest pośrednik, aby dotrzeć do Boga. Gdy przedtem uważałeś, iż zbliżasz się do Niego, przeżywając swe życie w dobroci i prawdzie. I religia nakazała człowiekowi wielbić Boga, gdy przedtem ludzie wielbili Boga, gdyż niepodobna było inaczej. Gdziekolwiek się obróciła, stwarzała podziały, co jest Boga przeciwieństwem. Oddzieliła człowieka od Boga, człowieka od drugiego człowieka, mężczyznę od kobiety. Niektóre nawet posunęły się do tego, iż wynoszą mężczyznę ponad kobietę, jak stawiają Boga ponad ludzkością, co stało się przyczyną najdzikszych swawoli, jakich dopuszczono się wobec połowy ludzkiej rasy. Powiadam ci, Bóg nie jest wyższy od człowieka, ani mężczyzna od kobiety. Nie jest to żaden naturalny porządek rzeczy, lecz odbicie życzenia tych, którzy mieli władzę, a mianowicie mężczyzn, gdy ustanawiali swój męski kult, skrupulatnie usuwając całe partie materiału z końcowej wersji swych świętych pism, a resztę naciągając zgodnie z męskim widzeniem świata. To religia po dziś dzień upiera się, że kobiety są czymś gorszym, obywatelami drugiej kategorii i że nie nadają się do uczenia i głoszenia Słowa Bożego czy spełniania posługi kapłańskiej. Niczym dzieci kłócicie się bez końca, która płeć została wyznaczona przeze mnie na mych kapłanów. Powiadam ci, wszyscy jesteście kapłanami, każdy bez wyjątku. Nie ma jednostek czy grup ludzi lepiej nadających się do czynienia mojego dzieła od innych.
Lecz wielu z was przypomina ziemskie narody, żądne władzy. Nie chcecie dzielić się władzą, tylko ją sprawować. Stworzyliście też podobny obraz Boga, Boga żądnego władzy, Boga, który nie chce dzielić się władzą, lecz ją sprawować. Lecz ja mówię ci, że największym darem Boga jest udział w Jego władzy. Pragnę, abyś był taki jak ja. Ale ludzie nie mogą być tacy jak ty. To bluźnierstwo. Bluźnierstwem jest to właśnie przekonanie, które ci wpojono. Lecz wiedz, zostałeś uczyniony na obraz i podobieństwo Boga. To przeznaczenie przyszedłeś tu wypełnić. Nie postawiłem przed tobą zadania niewykonalnego. Nie przyszedłeś tu, aby szarpać się i zmagać i nigdy nie dotrzeć na miejsce. Uwierz w boską dobroć i uwierz w dobroć Jego stworzenia, czyli we własną, świętą jaźń. Stwierdziłeś wcześniej coś, co mnie zaintrygowało. Chciałbym do tego powrócić na koniec tej części. Powiedziałeś, władza absolutna nie wymaga absolutnie niczego. Czy taka jest właśnie natura Boga? Wreszcie zrozumiałeś. Powiedziałem, Bóg jest wszystkim i staje się wszystkim. Nie ma rzeczy, którą Bóg nie jest. Wszystko, czego Bóg doświadcza z siebie, doświadcza w tobie i przez ciebie. W mej najczystszej postaci jestem absolutem. Jestem absolutnie wszystkim i dlatego niczego nie potrzebuję i nie chcę i nie wymagam. Z tej absolutnie czystej postaci staję się dla was, jakim chcecie mnie widzieć. Lecz bez względu na to, jak mnie widzicie, ja nie mogę zapomnieć o mojej najczystszej postaci i zawsze do niej powrócę. Cała reszta to jest fikcja. Czymś, co sami tworzycie. Niektórzy chętnie by widzieli we mnie Boga zazdrosnego, ale jak można być zazdrosnym, skoro jest się wszystkim? Drudzy chętnie by widzieli we mnie gniewnego Boga, ale co mogłoby wzbudzić mój gniew, skoro w żaden sposób nie można mnie zranić? Jeszcze inni chętnie by widzieli we mnie Boga mściwego, ale na kim miałbym się mścić, skoro wszystko, co istnieje, jest mną? Po cóż zresztą miałby karać siebie za dzieło stworzenia? Czy też, skoro obstajesz przy swojej odrębności, po co bym ciebie tworzył, dawał zdolność tworzenia oraz wolność wyboru, tworzenia tego, czego pragniesz doświadczyć, a na końcu karał na wieczność za dokonanie złego wyboru? Czegoś takiego nigdy bym nie uczynił. I w tej prawdzie zawiera się twa wolność od boskiej tyranii. Tyrania powstała tylko w twojej wyobraźni.
Możesz wrócić do domu, kiedy tylko chcesz. Możemy znów być razem, gdy tylko zapragniesz. Możesz zaznać niewymownej ekstazy jedności ze mną, na skinienie głowy, na podmuch wiatru muskającego ci twarz, na dźwięk świerszcza pod kopułą diamentowego nieba w letnią noc, na widok tęczy i pierwszy płacz nowonarodzonego dziecka, na ostatni promyk olśniewającego zachodu słońca i ostatnie tchnienie w olśniewającym życiu. Jestem z tobą zawsze, aż po kres czasu. Łączy nas niezniszczalna więź. Ty i ja stanowimy jedno, teraz i zawsze i na wieki wieków. Idź więc i głoś tę prawdę swoim życiem. Niech Twe dni i noce będą świadectwem najwyższej idei, jaką w sobie nosisz. Niech chwilę Twego teraz wypełni upojona świadomość objawiania się Boga przez Ciebie. Niech będzie tego wyrazem Twoja miłość odwieczna i bezwarunkowa dla wszystkich, o których życie się ocierasz. Stań się światłem w ciemności i nie przeklinaj jej. Bądź posłańcem światłości. Jesteś nim, więc bądź. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie dziś fragmentu tej książki i do usłyszenia.